After this, I'm never talking about the show ever again.
Ostatni raz opowiadam o tym talk show.
I don't think anybody knew how crazy this show was going to be.
Nie wiedzieliśmy, na co się piszemy. Skorzystam z okazji, by szczerze przeprosić za zniszczenia, jakich dokonałem w kulturze.
At the beginning of 1992, Jerry Springer was coming to Chicago to launch a talk show.
Na początku 92 roku Jerry Springer przyjechał do Chicago, by nagrywać talk show.
We were this little band of crazy people just trying to survive the week.
Byliśmy małą grupą wariatów starających się przetrwać tydzień. Przekonałem go, że trzeba zrobić coś dzikiego.
Variety show and a weekly magazine compare the fights to pro wrestling.
Bójki porównano do zawodowych zapasów.
Teeth were knocked out.
Ludzie tracili zęby.
It really was the modern version of the Roman Colosseum.
To był współczesny odpowiednik rzymskich igrzysk.
Springer's the first talk show host ever to knock Oprah Winfrey off her throne as the queen of daytime talk.
Springer jako pierwszy pozbawił tronu Oprah Winfrey. Stał się ikoną popkultury.
I want the show to demonstrate outrageousness, yes.
Nasz program ma szokować.
The bigger that show got, it raised questions about what really went on backstage.
Z czasem pojawiały się pytania o to, co dzieje się za kulisami programu.
The producers were coaching us on what to say and how to act.
Producenci mówili nam, jak się mamy zachowywać.
They weren't interested in what kind of impact it was going to have on you.
Los gości zupełnie ich nie interesował.
I don't think my mother had any idea what she was walking into.
Mama nie wiedziała, w co się pakuje.
Some stories went too far.
Posunęliśmy się za daleko. Wystąpił facet, który wyszedł za konia.
This kind of trash television will not be tolerated.
To syf, a nie telewizja.
I just wish I could go back and say to her, don't do it.
Żałuję, że jej nie powstrzymałem.
This was the most vile and grotesque freak show that's ever been on television.
Czegoś tak groteskowego w telewizji nie pokazywano.
We just started pushing the needle towards red.
Igiełka zbliżała się ku czerwonemu polu.
Let's see how far you can push it.
Jak daleko możemy się posunąć?
I would hope that you would build some sense of responsibility.
Nie czuje się pan odpowiedzialny.
It's a television show.
To tylko telewizja.
It's a television show.
Uwierzcie mi.
We will all survive it.
Przeżyjemy.